I mamy pierwsze takie kopanko, może nie w nowym roku, ale sylwestrowe. <laughs> Patrzcie, jaka tu banda przyjechała dzisiaj. Jest banda Panda. Są chłopaki z Grossusa, Grosusowicze. <clears throat> Jest Grześ, jest Tombo. Nawet cała kurczę świta dzisiaj do nas zawitała. Zaraz wszystkich przywitamy. O, jest Patryczek, siemandero.
Dzień dobry, Grzesiu, witam serdecznie.
Siema Sałata.
Siemano.
Masz dla mnie hajs?
Pewnie.
<laughs> Król o, to tu jest Tomasz.
A masz są pana?
Cześć, siema.
Olek. O, mamy Radzia. Pierwszy raz na grosusowym odcinku. Siema Radziu. <clears throat> Siema Derko. O, jeszcze mamy Grzesia z Grossusa. Zaraz wam pokażę. Tam Grześ na razie coś tam rozwija swoje sprzęciwo. Siema Grzechu.
Siema.
No i dzisiaj jesteśmy w Szychowicach. Tam gdzie jest ta lipa, stała kiedyś cerkiew w latach 1880 i fartem nie została rozebrana, bo w XX wieku rozbierali, w 1938 była akcja rewindykacji i rozbierali takie stare cerkwie. Ale na szczęście tej nie rozebrali, dopiero w latach 50. została rozebrana. I my po tej właśnie cerkwi, po tych terenach próbujemy pochodzić dzisiaj. Zobaczymy, co nas będzie czekało. Do zobaczenia w terenie. O, chłopaki, jak widzicie, już ruszają w teren. Ja odpalam swojego deusika. Mamy tutaj zgody właśnie na te pola szychowickie. Tam już kolejna ekipa w blokach startowych przygotowana do akcji. Dobra, wszystko gotowe, wykrywacz naładowany. No to ruszamy w teren. Zobaczcie, spójrzcie, ilu tu detektorystów dzisiaj po starej cerkwi, w miejscu, gdzie ta cerkiew stała. Duże, fajne pola. Oby coś ciekawego wyszło. Cześć Patryczku. Pomachaj ładnie.
<laughs> Tam kolega jak zasuwa z tym garyciakiem, patrzcie. O tutaj, czekajcie, o tutaj, tu. Idzie. <laughs> Bo nas usłyszał, wyczaił. No tutaj też Radzio kopie. Dużo ekipy dzisiaj naprawdę. Każdy szuka pozostałości po tej cerkwi, która, przypomnę, w latach 50. została rozebrana. A po tej akcji rewindykacji w latach 1938, kiedy to rozbierane były cerkwie w tych rejonach, no ta jakoś się zachowała. Udało jej się pozostać do tych lat 50., dopiero w latach 50. została rozebrana. <clears throat> A my dziś szukamy tej historii. Szukamy tej właśnie cerkwi. Tutaj niedaleko jest taki właśnie cmentarz, o tam na tych górkach jest cmentarz stary, założony w latach 1880. Powiem wam, że odpalam sprzęciora, bo słuchajcie, bardzo wysoki, fajny sygnał. Weźmiemy pinpointerkiem, sprawdzimy, czy co tam jest. Jest, patrzcie, już się w dołku powoli. I monetka, patrzcie, kantem stoi. I super rośnie. O to właśnie chodzi. Ciekawy jaki okres. A, 10 ziko. <laughs> 10 zł z rocznika pewnie 58, czy jakoś tak te roczniki mniej więcej były. Słabo widać na razie.
Co masz?
10 zł.
O.
A dyszka, zobacz bardzo, proszę bardzo.
PRL? No właśnie.
Możesz wziąć na pamiątkę. Wrzuć sobie do sakwy.
Nie, na pamiątkę to nie. PRL.
<laughs>
Gratulacje.
Tutaj jest taki mieszany sygnałek malutki. Zaraz go kopnę, zobaczę jak to wychodzi. O, dalej jest, widzicie? Dalej tam pika. Jakiś taki drobny, powiedziałbym. O, coś jest, coś się błyszczy. Kurde, wygląda naprawdę nieziemsko. <laughs> Aż boję się podnosić. Mam nadzieję, że to nie zawleczka od piwka.
Aj kurde, patrzcie, jaki tu jest złoty kolor. Już przekonany byłem, że to jakiś pierścioneczek, a to tylko złota zawleczka od browarka. A wszyscy poszli już sobie tam daleko. Ja na razie tu na początku cały czas skrupulatnie i powoli sprawdzam każdy metr kwadratowy tej działki, bo jest to niezwykle fajny teren i trzeba wszystko sprawdzić, każdy sygnał wykopać. To jest akurat superaśne, bo tak naprawdę nie trzeba kopać. Ja nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Pokazuję wam paluszkiem. Patrzcie, na wierzchu był sygnał i jest to krzyżyk. Oczywiście, no co prawda jest aluminiowy, ale jest calutki, jest piękny. Krzyżyk w pięknej krasie, zobaczcie. Piękny jest, aluminiowy, ale ma, wiecie co, jest zapisywany cyrylicą, czyli to jest jakaś taka Rosja carska, cerkiew, takie właśnie czasy mi się z tym kojarzą. Super znalezisko, lecimy dalej, ale fajnie, już jestem zadowolony. Okejeczka i lecimy dalej w teren. Przyszedł do nas Radzio, pokaż, fajną łuseczkę trafił, bo to jest polska łuseczka fabryki Norblin, mamy na dole N, na górze jest piękny polski orzełek, mamy skład mosiądzu i mamy też 32, czyli rocznik tej pięknej łuseczki. Super, piękne znalezisko. Tam chłopaki krzyczą, żeby tam gdzieś iść, bo tam niby fajnie przy tym rowie. Ale na razie zobaczcie, taki ślad właśnie polskości, ślad polskiego żołnierza. Jeszcze jest fajna tutaj w środku. Nie wiem, czy zobaczycie. Jest zielony kolor, tak? Czyli jest taka obwódka, spłonka ma taki zielony jeszcze, zieloną farbę. Super się zachowała. Gratulacje, Radziu, i ciśniemy dalej, szukamy może orzełka. O, patrzcie, akurat Patryk gdzieś tam kopie sygnał. A ja chciałem wam powiedzieć fajną historię, bo zobaczcie, tutaj kopie Radzio i Radzio trafił polską łuskę z 32 roku, którą wam przed chwilą pokazywałem, tą z orzełkiem, tak? I naprzeciwko nas znajduje się las szychowicki, o którym ostatnio kręciłem odcinek i tam wyszły dwa kubki drugowojenne Wehrmachtu. Można oczywiście spekulować, ale i może być to też bajeczka opisana przeze mnie, ale po tylu latach poszukiwań wiem, że skoro po tej stronie były dwie polskie łuski, a po tamtej stronie dwa kubki niemieckie z II wojny światowej, to to może mieć ze sobą jakieś połączenie, że jedni do drugich tam jakoś strzelali, tam siedziała niemiecka obsługa, a tutaj po naszej stronie bronili się polscy żołnierze, czy też partyzanci. Co ty, Patryczku, o tym myślisz, co?
Myślę, że na pewno tak było.
No tam jest ten las, że tak jak Patryk mówi, no tak mogło być po prostu. No tam są Niemcy, tu są Polacy, tak? Popatrzcie, naprzeciwko, tu jest lasek Polacy, tam są Niemcy. No mogło tak być oczywiście, że tysiąc historii można wymyślić, nawet że myśliwy zgubił tą łuskę po wojnie. No ale myślę, że kubek drugowojenny, łuska drugowojenna polska, kubek niemiecki, że może to mieć jakieś połączenie ze sobą, nie?
Ma to znaczenie na pewno.
Także szukamy, szukamy. Tu jest fajny rów melioracyjny, który jest tak po środku między tamtym lasem a tym.
Ale też został poszerzony z tego, co widziałem.
Może i został postrzeżony, ale tak czy siak można tutaj, wydaje mi się, trafić fajne rzeczy. Zaraz to do tego przejdziemy, może coś wyjdzie, nie? Piąteczka.
Lecimy dalej.
Pit stop. O, idzie do nas akurat Patryk. <clears throat> Czekajcie, ustawię się tak, żeby nie było słoneczka.
Ciężka praca.
Ciężka praca. Patryk, ty chodzisz z jakim wykrywaczem?
Nie ma nic za Simplex. No.
Simplex Nokty Makro, tak? I powiedz mi, jak ci się tam z nim pracuje?
Tak, dokładnie.
Ale dobrze jestem uwalony dzisiaj, nie?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie działało.
Błotkiem. Tak? Super, nie? Fajny, taki prosty wykrywacz, nie?
Najważniejsze, że tanio. Tanio.
Tanio i dobrze.
<laughs>
<laughs> No to super, że jesteś zadowolony. I na jakim programie chodzisz teraz?
Ale szczerze mówiąc,
Na chyba las na trzecim, tak?
na trzecim.
Czyli las jakiś tu jest, widzę. Czy co, łąki?
Znaczy, szczerze mówiąc, na pola można sobie ustawić na pierwszy, co nie?
Mhm.
Ale mi to nie podchodzi całkowicie, bo...
Ale zadowolony ogólnie jesteś, tak?
Tak, no.
A, no to fajnie. Koniec pit stopa.
Nie zapomnijcie subskrybować kanału Grossus.
O, bardzo fajnie. Dzięki, Patryk, że o tym wspominasz.
Polecam serdecznie. Chłopaki dają naprawdę dobrą robotę, dlatego warto wspierać ekipę.
Dzięki. Dzięki, Patryczku. Miło, że wpadłeś na grosusowy odcinek. Życzę Ci wspaniałych poszukiwań dzisiaj i udanych znalezisk.
I tobie również.
I przede wszystkim Wam wszystkim, drodzy widzowie, <clears throat> wszystkim słuchaczom oglądającym życzę szczęśliwego nowego roku, bo dzisiaj jest Sylwester. Dzisiaj mamy...
Mam nadzieję, że coś znajdziemy porządnego na rozpoczęcie nowego.
<laughs> Może, miejmy nadzieję, że będzie bombowo, ale nie w glebie, ale u Was na zabawach sylwestrowych. Bawcie się dobrze. Odcinek pewnie wjedzie już w nowym roku, więc mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Szampańskiej imprezy Wam życzę dzisiaj. Spójrzcie na to. Nie trzeba w ogóle kopać, machnąłem wykrywaczem i mamy monetkę. I ja powiem Wam, że to jest chyba boraksa. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż jest strasznie zalepiona na zielono. Chociaż nie, na boraksę to też tak nie wygląda. I tu jest tak, jedna druga kopiejki chyba, nie wiem czy dobrze widzicie. Jest data 1898. I to będzie jedna druga kopiejki. Fajna monetka.
Super raśnie. Rosja carska. 1/2 kopiejki. No i super, jakieś tam już znalezisko mamy. Zmieniliśmy pole, pierwszy sygnał i od razu jest monetka. No to mi się podoba, zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj wyjdzie. Fajny sygnałek, taki czyściutki bym powiedział. O, jest, mamy monetę. Super, kolejna moneta. I cóż my teraz mamy? 1885 rok. 5 dziesiątych. Pierwszy raz taką monetę kopnąłem, ale ewidentnie jest ona austro-węgierska, bo jest tutaj orzeł austro-węgierski, zobaczcie. Patrzcie, jaki piękny orzełek, ale superaśne. Chyba Austro-Węgry, tak mi się wydaje, że to jest orzeł cesarstwa austro-węgierskiego. Super monetka, ale pierwszy raz widzę taką monetę. 5 dziesiątych 1885. Super, ale jestem szczęśliwy, bardzo fajna monetka. To pole już mi się super podoba. Lecimy dalej zobaczyć, co nas czeka. Patrzcie, to jest ciekawe, bo tu jest ślad buta, czyli ktoś tędy szedł. A w środku w śladzie jest jeszcze sygnał, więc ktoś po prostu machnął za mocno wykrywaczem czy coś i mu to uciekło. A zaraz się dowiemy, co mu uciekło dokładnie, bo ten sygnał jest gdzieś tutaj. Weźmy pinpointerka. O kurde, ja to widzę już. Patrzcie. <laughs> Ktoś ominął monetę, i to jaką dużą. O, mamy Bolesław Prus. Bolesław Prus. Tak, 10 zł. Dyszka Prusa. No cóż. Dobra i dyszka Prusa. Kiedy nic nie wypluwa ta ziemia. Super. Idą chłopaki, bo już dzisiaj jest sylwestrowa noc, się zbliża i będą się zwijać na jakąś tam przygotowania. Co tam trafiłeś coś dzisiaj?
Jakąś ciupagę.
O, świetny, ale fajny, co?
Ciupaga.
Kurczę, patrzcie, ostatnio same ciupaki wchodzą. <laughs> Ale jaki czadowy, ty jeszcze nie nagrałem, a już mi zabrał, no.
Tak. Tak.
<laughs>
No nie jestem łódki.
Patrzcie, jaka fajna ciupaga, co? Ale ta jest superaśna taka, powiem ci, że taki ala czekanik, co?
Badziewie.
Z tyłu jest mały ten.
Topór Ragnara Lodbroka.
Ragnara Lodbroka, ty podobny jesteś do Ragnara Lodbroka.
Taka prawda. Dlatego brodę mam.
Ale fajny toporek, super.
Też mi fajnie jakiś.
No trzymaj Grześ, zobacz sobie. I co tam jeszcze monetkę jakąś trafiłeś?
Jakiś tam szkrycarów coś tam.
Pokaż.
5 groszy między wojnie i boratynka.
Monetka, ale tutaj nie za bardzo widać, ale widać tylko buziaczka, nie?
A, guzik.
Tak jak ja wtedy znalazłem, pamiętasz?
To taki krajcarek, co?
Guzik jeszcze, chyba krajcarek.
I guziorek, pokaż guziorka, ale czyściok to, ale widać, że był pozłacany.
No nic nie, no.
Pozłacany guziczek.
Od spodu też widać rant.
A no jest ran taki pozłacany.
Ewidentnie Rosja carska, bo one mają fajne zawsze sygnowania te guziki, wiesz? I tam nawet coś tam się maluje.
Masz, idź sobie coś kup i przynieś resztę.
Bracia Wuch.
I resztę przynieś, i się ubierz i resztę przynieś.
Trzymaj guziczka, gratulacje. To co, chłopaki? Wszystkiego dobrego na nowy rok.
To co? Do nowego roku, do następnego roku.
Do następnego, dziękuję, że mogłem z wami dzisiaj znowu być.
Do następnego roku. Dzięki, że wpadliście.
Co?
O, do zobaczenia.
Piona!
A my się nie żegnamy, bo my jeszcze...
Lajkujcie tam kanał, chłopaków, kuźwa, niech oni się rozwijają.
<laughs> Dzięki, dzięki Patryczku. Cześć, trzymajcie się, dzięki, że wpadliście. <laughs> A my jeszcze nie kończymy grzechu, nie? My jeszcze szukamy historii. Tam jeszcze chłopaki też koszą i my też idziemy kosić, bo dzień jest jeszcze długi. A rok się jeszcze nie skończył. Jedziemy w teren. Do zobaczenia. No nie uwierzycie, patrzcie, chłopaki idą do domu. <laughs> Przed chwilą się żegnaliśmy. Ale jeszcze na koniec mówią, włączą wykrywacze. Znaczy w sumie ich nie wyłączali i idą w stronę aut, tam są autka. <clears throat> I patrzcie, na samym rogu pola. <laughs> Mówi, nie byłbym sobą, gdybym po drodze jeszcze nie pomachał. No i wymachał coś, mówi, woła mnie. I wymachał. Grosz polski 1822, ale superaśny, no pięknie.
Dobra, spotykamy.
Patrzcie, Polska pod zaborami, dlatego orzeł dwugłowy z tyłu. Ale czadowy, no i super, ale jeszcze na koniec wychodziłeś.
No i gitara, dobra, to piona, trzymajcie.
No to jeszcze raz trzymajcie się. <laughs> Już spadajcie mi stąd. <laughs> Cześć. No i patrzcie, jeszcze Grzesiek przychodzi i coś ma.
Tak, zobacz.
Patrzcie, jaki orzeł carski, ja cię nie mogę, piękny.
Ktoś minął. Łóżko ładne wszystko.
Ale super, piękny, bo to jest jak orzeł nakładany, tak wygląda.
Ja jeszcze Patryk jeszcze coś wygrzebie.
Nakładany orzeł Rosji carskiej na guziola, piękny guzik naprawdę. Takie nakładańce są dosyć rzadkie, powiem wam szczerze. Ale super, no Grzechu to naprawdę pojechałeś teraz. W końcu jakieś piękne znalezisko. Piękna Rosja carska, super guziol, o wow. Piękne sygnowania ma z tyłu, no i super, że ten orzeł jest nakładany, naprawdę. Raz w życiu trafiłem taki guzik nakładany, ale tak pięknego nigdy. Słuchajcie, pytałem się kiedyś Adiego Wejherowo. Adi, dlaczego czarne kciuki, nie? No to zobaczcie na mojego palca. <laughs> A my w końcu po dłuższej chwili mamy jakiś sygnał. Tutaj się znajduje. <clears throat> I patrzcie, mamy medalik. Mamy krzyżyk, mamy medalik. O, mamy tu jakiegoś świętego Jacka. Albo nie wiem, Łukasza. Nie znam się na tych medalikach. O, a tu mamy Bozie. Mamy super Bozie, elegancko. O, myjemy detektory, kończymy poszukiwania, bo powiem wam, że jest zimno, mimo że jest zima, to ma być zimno, ale jest ogólnie temperatura na plusie. <laughs> Jak jest zima, to ma być zimno, ale jest temperatura na plusie dzisiaj. Ale tak wieje, że jest ta wilgoć przenikliwa, paskudna. Radziu, co tam nakopałeś? Pokaż te swoje.
No jakie grosik.
O, dwie boratynki, a to jest super. Patrzcie, jakie ładne, 10 groszy, 1840.
A nie, to jest jeden grosz. A i dwie boraksy, tak?
Dwie boraksy i...
O, patrzcie, jak fajnie widać jeźdźca na koniu. Czyli to jest szeląg litewski Jana Kazimierza.
A tak w ogóle...
O, jest Olo. Zmarznięty?
Co?
Kiepska pogoda trochę, nie?
Co ty?
Co ty, ja nie zmarznę.
Kurwa, ja to nie.
No ale nakosiłeś trochę tych rzeczy. Klamerka. Ale to i co, to większość tam. Międzywojnie superaśne. O, to jakieś lepsze pole chyba tam dalej znalazłeś, co?
To jest ten. 10 groszy, 10 kopiejek.
O, 10 kopiejek, jakie ładne sreberko, patrzcie. Ale ja mam palce czarne, <laughs> mamy wszyscy, jakbyśmy, nie wiem, ziemniaki sadzili.
Zlepek nawet mam. Gdzie ten zlepek jest? Masz zlepek.
Ale czadowy zlepek, patrzcie, trzy monety w jednym. Patrzcie, tu jest ten opis tego cmentarza. Założony pod koniec XVIII wieku, użytkowany do dziś, obecnie należy do parafii prawosławnej w Hrubieszowie. I tutaj jest na dole informacja, że w pobliżu cmentarzu znajdowała się murowana cerkiew prawosławna z 1882 roku. Jako jedyna w okolicy nie została zniszczona podczas akcji rewindykacyjnej w 1938 roku, tak jak mówiłem na początku. Rozebrano ją dopiero w latach 50. A my mieliśmy zgody na tamte pola. Tam sobie chodziliśmy. No jak widzieliście, nie do końca znaleziska zachwyciły nas dzisiaj jakieś konkretne, ale niezwykle udany, fajny wypad. Nowy rok witamy z nową energią. Dziś kończymy, żegnamy stary rok. Fajny był, udany, dużo żeśmy wykopali fajnych rzeczy. Co, widzimy się jutro w nowym roku, tak Tombo?
Tak, tak.
Dzięki za wspólne poszukiwania. Dzięki.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego na nowy rok.
Dzięki, zdrów.
Trzymajcie się i do zobaczenia.